Przyjemność z grania meczu przed naszą publicznością to jedna rzecz, ale druga rzecz to też zaznajomienie się z taką, może nie zaznajomienie, ale odświeżenie sobie takiej atmosfery, atmosfery meczowej, atmosfery presji. Trener powiedział dokładnie to samo, że, że kiedy, kiedy hala jest pusta, kiedy gramy przeciwko sobie albo, albo organizujemy mecz towarzyski za zamkniętymi drzwiami, to, to oczywiście koncentrujemy się na wykonywaniu swojej, swojej, swojej roboty, ale, ale te emocje są na pewno mniejsze, także cieszymy się, że będziemy mieli takie przetarcie. A co do miejsca rozgrywania memoriału, no myślę, że, um, że Kraków jest tak pięknym miastem, że, że te zespoły, które tu przyjeżdżają, przyjechałyby również odwiedzić po prostu ten, to miejsce i potrenować, a że przyjeżdżają i do tego grają, gramy przeciwko sobie i gramy przy pełnych trybunach. Myślę, że to jest bonus dla każdego, to jest, um, to jest tak jak powiedziałem na konferencji, to już jest marka, z którą, którą znają, znają w siatkarskim świecie. Jeżeli nie wszyscy, to na pewno duża większość.